Pierwszą Biblią Kościoła, czyli Biblią Jezusa Chrystusa, Biblią Apostołów, Biblią Kościoła Apostolskiego, była Septuaginta, czyli najstarszy przekład Biblii hebrajskiej na język grecki. Została w naszych czasach po raz pierwszy przełożona na język polski przez księdza profesora Remigiusza Popowskiego i właśnie ukazuje się obecnie ilustrowane wydanie y, polskiego przekładu Septuaginty, opatrzone tytułem Ilustrowana Biblia Pierwszego Kościoła. Septuaginta, czyli grecka wersja Starego Testamentu, została połączona tutaj z przekładem na język polski, dokonanym również przez księdza profesora Popowskiego całego Nowego Testamentu. Łącznie więc otrzymujemy obie części Biblii chrześcijańskiej wzbogacone o ilustracje i te dwie warstwy, warstwa językowa i warstwa ilustracyjna, mają przybliżyć chrystologiczną treść i dynamizm Starego i Nowego Testamentu.
Trzymam w ręku ilustrowaną Biblię pierwszego Kościoła. Serdecznie Państwa zapraszam do nabycia tej Biblii. Sam zresztą ją już nabyłem. A dlaczego? Dlatego, że poza wspaniałym przekazem i przekładem jest bogato ilustrowana, co pomaga także rozbudzać w nas, powiedzmy, myśli i wyobrażenia świata biblijnego, a przy tym jest też niesamowicie pięknie wydana, bardzo praktyczna do czytania w giętkiej oprawie i myślę, że Państwo, sięgając po ilustrowaną Biblię pierwszego Kościoła w przekładzie księdza profesora Popowskiego, przeżyją niesamowitą przygodę spotkania ze Słowem Bożym. Czego Wam życzę.